Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania czytania tarota na tydzień od dwudziestego ósmego marca do trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Będą to ogólne energie nadchodzącego, nadchodzącego tygodnia, jakie będą Wam towarzyszyć, na co należy zwrócić uwagę, czego się wystrzegać. Serdecznie zapraszam. Czytanie tarota przygotowane talią Arkadia Tarot. Jeżeli podoba Wam się ta talia i chcielibyście ją mieć w swojej kolekcji, w opisie pod filmikiem znajdziecie link. A teraz przechodzimy już do czytania. Poniedziałek, dwudziestego dziewiątego marca. Dziewiątka kielichów. Tutaj mamy energię zblokowaną tej dziewiątki, a to niesie taką informację, że nie wszystko może być takie, jakie się wydaje na pierwszy rzut oka. Z jednej strony uważajcie na osoby, które będą przywdziewały maski, będą się pięknie uśmiechać, a niekoniecznie te dobre intencje będzie, będą się za tym kryły. Jest to karta, która pokazuje, żeby nie przesadzać, nie przesadzić ze swoimi emocjami, nie przesadzić z tak zwanym trochę chcieństwem, dlatego że e, może się okazać, że nie to, inaczej, że to, co otrzymaliśmy, wcale to nie jest to, czego tak naprawdę pragnęliśmy. Wtorek, trzydziestego, dwudziestego dziewiątego marca, siódemka buław. Jest to karta, że macie asa w rękawie. Niezależnie od tego, co zamierzacie zrobić, karty, karta tutaj radzi, aby być pewnym swojego. Jeżeli macie jakieś e, sprawy do załatwienia, e, jeżeli chcecie przeprowadzić ważne rozmowy, jest to właściwy dzień na to. E, energie będą Wam sprzyjać. E, będziecie emanować taką energię pewności siebie e, i jak to mówią, nie ma rzeczy, e, których by nie udało Wam się zrealizować tego dnia. Środa, trzydziestego marca, karta śmierci. Karta, która niesie informację, że pewne rzeczy mogą się kończyć. I tutaj, niezależnie czy to e, sfera mm, osobista, czy to sfera zawodowa, karta tutaj wskazuje mm, ta, taką informację, że może lepiej odpuścić, że pewne rzeczy, czy pewne sytuacje, czy pewni ludzie powinni odejść już z naszego życia, dlatego że tyle, ile miało się zadzieć, to się zadziało. Nie należy trzymać się uparcie, nie należy uparcie trzymać tak zwanego trupa w szafie, bo do niczego to nie prowadzi. E, mogą to być trudne emocje. Ten dzień może nie należeć do najłatwiejszych, ale, ale za tym zawsze kryje się nadzieja. Nadzieja na coś nowego. E, karta śmierci jest to także karta mm, transformacji, karta zmiany, karta zmiany o sto osiemdziesiąt stopni. E, dlatego mm, niektórzy z Was tego dnia mogą podejmować właśnie takie konkretne decyzje, decyzje życiowe, które mm, totalnie zmienią Wasz kierunek. E, każda decyzja jest dobra, dlatego że prowadzi do zmiany. Czwartek, trzydziestego pierwszego marca, karta wieża. To też nie jest najłatwiejsza energia. Energia, która pokazuje, że jeżeli coś nie jest dla nas, to po prostu nie jest i prędzej czy później to się zakończy. Na gruzach tego wszystkiego można odbudować coś zupełnie nowego. Karta, która tutaj niesie radę taką, żeby mocno zwrócić uwagę na swój dom, na swoje miejsce, na swoje korzenie, na, na, na takie poczucie komfortu, poczucie sfery komfortu. Jest to dobry czas właśnie na podejmowanie decyzji związanych z rodziną, z domem, z relacjami, po to właśnie, żeby mm, poczuć się bezpiecznie, żeby poczuć się na miejscu. Mogą to być także banalne sprawy, chociażby remont domu, zakup domu. Generalnie karta, która pokazuje, że nadchodzi coś nowego. I myślę, że to jest bardzo fajna informacja. Piątek. Piątek mamy już pierwszego kwietnia, Król Denarów. Król Denarów to energia finansów, to energia pieniądza, to energia stabilności. A jeżeli tutaj macie plany załatwienia jakiejś formalności, jest to świetny dzień. Jest to karta, która pokazuje takie poczucie, poczucie komfortu, że wszystko idzie tak jak trzeba, tak jak ja chcę. Może to być nowa praca, może to być, to być dobre wiadom-, mogą to być dobre wiadomości dotyczące finansów, a równie dobrze może to być energia osoby po prostu, która pojawi się na Waszej drodze. Sobota, karta Wiedunki. Jest to karta, która pokazuje, że tego, ten, ta sobota to może być takim dniem dla Was, gdzie może zaszyjecie się z, gdzieś z książką, może pójdziecie na spacer. Karta spokoju, karta przemyśleń, karta trochę skierowania się do wewnątrz, do swojej intuicji, do swojej podświadomości. Myślę, że ta sobota będzie takim dniem, gdzie, gdzie naprawdę odpoczniecie, gdzie mm, taki luz y, pozwoli Wam spojrzeć na swoje życie, na ważne, na ważne dla Was sprawy zupełnie z innej perspektywy. Niedziela, paź denarów. Paź denarów tutaj zblokowany pojawia się na niedzielę. Niedziela może, może być taka trochę chaotyczna. Drobne rzeczy, które mogą wyprowadzać Was e, z równowagi. Może to być, nie wiem, popsuta pralka, telewizor, telefon. E, może to być osoba, która trochę jak taka mucha będzie Wam gdzieś coś od Was chciała. E, myślę, że dobrze by było w niedzielę uzbroić się w cierpliwość i czasami policzyć do dziesięciu. Energie, które, taka rada, energie, na które trzeba zwrócić uwagę albo co zrobić w tym tygodniu, żeby ten tydzień był jak najbardziej korzystny dla Was. Rycerz mieczy pokazuje wyjść z inicjatywą, mieć, mieć swoje zdanie, nie pozwolić sobie wejść na głowę. Jest to też karta informacji, więc szukajcie tej informacji. Jeżeli, nie wiem, szukacie pracy, wysyłajcie C V, a ten tydzień może się jak najbardziej korzystnie dla Was zakończyć. Na co należy zwrócić uwagę, czego się wystrzegać? Karta Księżyca, karta niejasności, karta iluzji. Nie wszystko złoto, co się świeci, więc sprawdzajcie trzy razy. Uważajcie na ludzi, którzy właśnie tutaj nie do końca mogą mieć czyste intencje. Okej, moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Ja Wam życzę, żeby ten tydzień jak najlepiej dla Was przebiegł. Dużo dobrego. Pozdrawiam.